Cześć wszystkim, tutaj Adamos sześćdziesiąt trzy i mam dla Was małą informację, ponieważ część z Was zauważyło, że chociaż zamiast jakiejś historii opowiadać, <clears throat> z początkiem tego nowego roku postanowiłem parę rzeczy zmienić. I wczoraj dostałem, yy, znaczy dostałem, zaplanowałem yy, jedną z tych decyzji, która przez jakiś czas yy, będzie, że tak powiem, aktualna. Więc do rzeczy. Ten mój kanał mam od jakiegoś duż, bardzo dużego, długiego czasu. Ja pamiętam, że mój pierwszy filmik był jakiś... Yy, a. Mój pierwszy ogólnie filmik to był taki, że yy, ja dostałem na zajęcia yy, w liceum. Dostałem na zajęcia w liceum yy, zadanie domowe, żeby yy, zrobić jakąś prezentację w postaci filmiku. Liceum to było ogólnokształcące, więc nie było jakichś wielkich wymagań. I mój pierwszy taki filmik, taki poważny można powiedzieć, to był jakby mój taki tribute do mojego ulubionego zespołu muzycznego. No i fajnie było, tylko jakoś tak nie czułem jakiejś takiej wielkiej chęci do roz, tego mojego kanału, jakiegoś rozwoju. Jak ja tam coś tam nagrywałem, to coś tam nagrałem, a potem to po prostu zostawiłem. <coughs> Bo jakieś tam niby rzeczy były, po prostu miałem zwykłego lenia. Teraz jak widzicie, ja raz na tydzień filmiki wrzucam. No ale, ale dla mnie to jest troszeczkę za mało. W sensie ludzi. Ponieważ ja mam takie osobne grono znajomych, którzy są po prostu z zagranicy, z Anglii lub, lub z innych krajów, tylko po prostu y, bardzo dobrze piszą po angielsku. No i czasami też po angielsku dobrze mówią.
Ale to, co chcę przekazać, że mój kanał zmienia język. Czyli już nie będzie polskich filmików. Wszelkie te filmiki, co u mnie były, te po polsku, to powiedzmy sobie szczerze, one przechodzą do takiej playlisty, można powiedzieć. Do takiego sejfu, można powiedzieć, który nie jest koniecznie wielce zamknięty. W tym sejfie będą moje filmiki, które robiłem w języku polskim. Jak wcześniej po- powiedziałem, i od następnego tygodnia wszelkie filmiki, które będę robił, będą ro- robione w języku angielskim. Więc ci, którzy angielskiego nie znają, nauczcie się albo zmieńcie kanał. Bo szczerze mówiąc, polskie serwery, które, na których byłem, po prostu mnie zawiodły trochę. Jeden serwer, którym, na którym byłem, ja po prostu, no to jak na tych, tym innym polskim serwerze, ja byłem tylko na dwóch polskich serwerach. Część innych serwerów to były po prostu angielskie. I tak, były dwa serwery polskie. Na pierwszym serwerze na początku dostałem muta. Czemu? No bo niby non-stop używałem komendy y, małpa everyone, czyli po prostu, żeby wszyscy zobaczyli to. Ale tutaj w tym przypadku jest nieprawda, ponieważ yy, kilka lat wstecz, tak, używałem dość często yy, tej komendy, ale po prostu zacząłem, po prostu przestałem tej komendy używać. Potem jakoś chciałem jakoś, nie wiem, bardziej pokazać, że ten filmik jest bardziej ważniejszy. No teraz po prostu zapingowałem takie dwa filmy, które y, dla mnie były trochę ważniejsze. Chciałem jakoś przekazać tym osobom y, moje odczucia i tak dalej. Ale oczywiście administrator się wkurzył, bo niby, niby y, czemu ja tam y, ciągle spamuję tym everyone, coś tam tego, bla bla bla. Normalnie y, <clears throat> wiele miał do mnie pretensji. Potem gadał, że my twoje filmiki ignorujemy, coś tam tego, po co tutaj te rzeczy postujesz.
Potem y, administrator, y, bo to było dwa razy ten cały everyone w ciągu dwóch tygodni. Więc no to troszeczkę jakoś nie ten, nie pasuje. Eee, więc tak. Administrator, administrator się na mnie wkurzył, ponieważ on niby z roboty wróci-, wrócił i czemu on ma ciągle coś tam tych everyone yy, patrzeć? No bo on niby chce sobie w gierkę pograć. Yy, ja po prostu chciałem jakoś to wytłumaczyć, jakoś tak trochę, trochę, trochę kiepskawo to chciałem zrobić, ale no prosiłem o mutę i po prostu nagonka wielka. Ja chciałem jakoś tak po prostu to y, jakoś wytłumaczyć, a potem sobie pójść z tego serwera. Po prostu nie, nie dano mi zbytnio, y, nie dało mi po prostu dojść do słowa zbytnio. Bo jak coś tam pisałem, to musiałem tak króciutko, króciutko, żeby y, jakiś tam y, ten się nie, po prostu nie wpieprzył i jakiejś y, rzeczy nie zrobił. <clears throat> I po prostu mnie skikowano. I po prostu można powiedzieć, odeszłem z tego serwera, ale po prostu ze, ze złą krwią. Można w ten sposób, w ten sposób powiedzieć. Ja tego serwera nie pamiętam. Ja już tam nie wiem, czy jakieś moi znajomi byli, bo to się tam trochę to mocno rozwinęło i tam niby jest, wiecie, Discord dla kolegów. I po prostu ja tym się już tak bardzo nie przejmuję. Drugi serwer Discord, na którym byłem, jak widzieliście, były komentarze od Morcina, czy Marcin, jak kto woli. Ten chłopak dość chamsko się do mnie zachowywał. Jak widzicie też w komentarzach niektórych jego, że po prostu on taki, taki śmieszek w ogóle, ma wszystko na, ma, ma na wszystko wywalone, walić konsekwencje i kij. I po prostu ostatnio, parę dni temu, ja po prostu nie wytrzymałem. Nie wytrzymałem i po prostu sorry, ale nie. Ja trochę nagadałem tylko Morcina, ale to był zwykły koleś. I ja po prostu mam dosyć takich typów, którzy są takimi wielcy, wielkimi trollami w internecie.
I po prostu ja po prostu odeszłem z tego serwera. Napisałem, że to niczyja wina, że po prostu mam dość i tyle. Mam to gdzieś. Ale oczywiście Marcin się wykazał swoją wielką inteligencją i się pochwa- niby gadał, że niby to wina mojego znajomego, a nie jego. No i sorry bardzo, ale do administracji YouTube'a ten komentarz został zgłoszony. Bo ja nie pozwolę, żeby jakiś smarkacz mi pokazywał, że jest jakiś wielce, wielki pan w internecie. Koniec. Koniec z takimi zabawami. Jeżeli Marcin, czy tam Morcin, nieważne, jeżeli on jeszcze raz jakieś komentarze napisze do mnie tutaj na kanale, to po prostu te komentarze idą albo w usunięcie, albo do administracji YouTube'a. I dostanie może on strajka, cokolwiek. Ja jestem, yy, że tak powiem, właścicielem tego yy, konta YouTube'a. Ja jestem, yy, jak to powiedzieć, w taki też inny sposób. Yy, no, mój kanał to jest mój kanał. I żaden napato- napataczony czy jakiś walnięty typek, troll, nie wiadomo skąd, się nie będzie tutaj patoczył. Nie będzie mi jakichś durnych tekstów gadał, że niby dobrze, że chodzę, że chodzę na gymy, może schudniesz i, będzie, i będę dla niego, yy, znaczy będę do jego małego, ach, nie będę przytoczył tego komentarza, po prostu to jest żenujące. Dorosły facet jak gimbazjalista się zachowuje. Ja? To jest ogólnie koniec tematów yy, z Discordem. Dokładnie z polskim Discordem. Jak powiedziałem gdzieś tak na początku, wszelkie filmiki polskie moje idą do takiego sejfu. Sejf jest publicz, będzie publiczny.
A nowe filmiki, które stworzę, które będą u mnie na kanale, będą w języku angielskim. Więc yy, szykujcie się na to, że część z Was po prostu może yy, moich filmików trochę nie zrozumieć. Bo się pewnie wiem, nie wiem, czy się uczyło angielskiego, niemieckiego, ruskiego czy chińskiego. Jak jesteście, jesteście tutaj tylko dla jakiejś tam beki, no to sorry. Ale koniec zabawy. Ja odeszłem od tych y, polskich Discordów. Może znajdę jakiś lepszy, ciekawszy, bardziej przyjazny innym. Yy, I można powiedzieć tylko na tyle. Trochę się rozkręciłem z tym, z tym, co chciałem powiedzieć. Więc tak, szykujcie się na pewno na to, że będą filmiki po angielsku, będą filmiki normalnie co tydzień. <clears throat> Nie wiem, czy w czwartek, piątek, sobota, czy w jaki tam dzień. Po prostu, jeżeli będzie nowy tydzień, to szykujcie się po prostu, że będzie nowy filmik. Tylko w języku angielskim. Eee, no i co? To wszystko. Ja jestem Adamos sześćdziesiąt trzy. Ja się z wami żegnam. Wszelkie jakieś komentarze, subskrypcje, łapki w górze, jakieś dzwoneczki i tak dalej, to po prostu nie wiem, czy jest jakiś sens po prostu tego mówienia po prostu. Ale po prostu ja skończę to tym jak zawsze. Czyli do zobaczenia kiedyś.